No, w myśl reguły i zasady, że musi być dobrze, proszę zostać z nami i przekonać się na własnej skórze.
Się działo.
I don't have to say a word to you. You seem to know whatever mood I'm going through. Feels I know you forever.
You can look into my eyes and see the way I feel and how the world is treating me. Maybe I have known you forever. Amigos para siempre means you'll always be my friend. Amigos para siempre means a love that cannot end. It is for life, not just the summer or the spring. Amigos para siempre. I feel you near me even when you are apart. Just knowing you are in this world can warm my heart.
No jak?
No to jest, tak, to jest górna półka.
Przypomniało się, co?
Tam już wyżej jest tylko sufit.
Górna półka. No tak, tak. To teraz mamy kogoś w studiu z tej górnej półki, drodzy Państwo.
Mhm.
I już naszych gości kochanych przedstawiamy. Julia Belei, witamy. Julia, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
I Dominika Matuszak. Musi być dobrze.
Oczywiście, że musi.
Musi? No to niech będzie.
Zawsze jest dobrze, jak na nas wpadasz, Dominika.
Dobrze jest, kiedy jesteście.
Wzajemnością, jak możemy tu gościć.
Bardzo, bardzo nam miło. To tak mówię i podkreślam, 90% przyjemności to po naszej stronie jest. Tym występem zaczęliśmy. To może krótko dwa słowa o tym, Julio, bo tam wtedy miałaś okazję na scenie stanąć u boku wielu fantastycznych artystów, ale zwłaszcza tego pana sympatycznego chciałem cię zapytać, <laughs> jak to wspominasz?
Oczywiście z wielką dumą, bo dla mnie to było po prostu niesamowite wrażenie i to było, oczywiście to dla mnie było po raz pierwszy i szczęśliwa, że miałam taką okazję śpiewać i rozdzielić tą scenę razem z José Carrerasem.
José Carreras, koncert fantastyczny, wyśmienity, wielkanocny. Miło go wspominamy i wspominamy też twój występ. Jak to jest, kiedy stajesz na scenie u boku tak wielkiej osobowości, no, która właściwie koncertowała, występowała na całym świecie?
No oczywiście trochę martwiłam się, jak to będzie, jak my się poznamy i tak dalej, ale kiedy go poznałam, to oczywiście byłam bardzo po prostu zachwycona i zdziwiona, bo on jest przemiły po prostu człowiek, który cały czas się uśmiechał i oddawał od siebie...
To tak jak Dominika.
<laughs> No chyba.
<laughs> Na pewno mówisz o Jose?
Biorę przykład z najlepszych.
<laughs> Oddała od siebie tyle energii, tyle po prostu wsparcia, no że tak się czułam dobrze obok niego.
Ale tremę masz jeszcze, Julio? Tyle lat już śpiewasz i również polska scena przecież i polska publiczność cię kocha.
Tak już mówiąc nawet szerzej, generalnie podczas koncertów, dopada cię trema?
Tak.
No, ja myślę, że u każdego artysta jest takie odczucie tej tremy przed samym wejściem, bo dla mnie jest troszeczkę tak przed samym wejściem, ale ja staram się zawsze zachowywać się spokojnie, kontrolować te emocje, żeby nie wchodzić w takie rozbalansowanie. I też no, każdemu widzowi życzę, żeby starali się cały czas ten balans po prostu znaleźć u siebie. Więc zawsze staram się balansować i wtedy jakby wchodzić do sceny.
Mhm.
Ale powiem jeszcze tak, bo wszyscy mi mówią na backstage'u, Julia, siedzi cały czas taka spokojna dziewczyna przed sceną, no, na backstage'u czeka po prostu na swój występ. No jak ty jesteś taka spokojna? A ja po prostu siedzę, ja nic z kim nie gadam, ja sobie milczę, ja robię tak jakby w sobie, że ja muszę <laughs> teraz wejść, nalasztowanie, nie wiem jak to po polsku, nalasztowanie, nastrój taki, tak, specjalny,
A.
Nastroić się odpowiednio, tak, tak, tak.
nastroić się odpowiednio, tak, i wszyscy się dziwią cały czas, no bo taka szczupła siedzi z nim, no nic nie gada, siedzi spokojna, a wychodzę, a tam
Mhm. I później nagle wychodzisz na scenę, jak za dotknięcie wróżki.
A to tak samo jak z Dominiką. Dominika też siedzi taka spokojna, tylko przez chwilę zbalansowana, a nagle tu pomoże, tam
I zaraz wybuchnie. Tak.
No, dlatego się
pomoże.
No.
połączyliśmy, znaleźliśmy jedna
Dokładnie.
Właśnie.
drugą.
Połączyłyście się dziewczyny, dobre serducha i dobre dusze przyciągają się do siebie, magnetyzm, wiemy to nie od dziś. Co knujecie na sierpień? Bo my wiemy, ale <laughs> dobre moce.
Dobre moce knujemy, słuchajcie, dokładnie wieczór dobrych mocy, czyli 9 sierpnia, najbardziej optymistyczne wydarzenie w Warszawie, na które wszystkich bardzo serdecznie zapraszamy. Julia oczywiście wystąpi, ale wystąpi też Alicja Majewska, wystąpi Kasia Moś, będzie Hyuki Hioli, czyli laureat konkursu Chopinowskiego wraz ze swoim bratem, zatańczą Hania Żudziewicz i Jacek Jeszke, a wszystko to po to, żeby pomóc dzieciom z placówek opiekuńczo-wychowawczych z Polski i z Ukrainy. Chcemy spełnić ich marzenie o wyjeździe na taki specjalny terapeutyczny obóz pod żaglami na Mazurach w sierpniu tego roku, więc będą też aukcje charytatywne. I to nie będą zwykłe przedmioty, od razu mogę powiedzieć, to będą przeżycia, to będą przeżycia, to będą przygody.
Specjalność zakładu. Aha, no to opowiadaj, co tam będzie można wylicytować.
Będzie można wylicytować na przykład rejs po Zalewie Zegrzyńskim z aktorami Alżbetą Leńską i Rafałem Cieszyńskim, z kapitanem Krzysztofem Baranowskim.
Hmm? Kaśka mocno zainteresowana.
Będzie motoryzacyjne spotkanie z Karoliną Pilarczyk.
O, proszę bardzo, zgłaszam się.
Będzie można wylicytować kurs na patent motorowodny. Słowem wszystko to, co Daje te niezwykłe emocje i co w życiu dodaje dobrych mocy, bo my chcemy dodać wiatru w żagle na oceanie niełatwego życia dzieciaków, ale też właśnie wszystkich tych, którzy przybędą do sceny Relaks. Połączyliśmy siły właśnie ze sceną Relaks, z Fundacją Po Oparzeniu i z Sztorm Grupą i w ten sposób stworzyliśmy wydarzenie, które mam nadzieję zapadnie na długo w pamięci wszystkich.
9 sierpnia, podkreślmy.
9 sierpnia o godzinie 19.
Jak można się dostać? Jak można to zobaczyć, przeżyć na własnej skórze?
Wydarzenie, tak, zapraszamy serdecznie. Wydarzenie jest biletowane, bo te bilety są jednocześnie cegiełkami. Tak jak cały dochód z aukcji charytatywnych, tak też z biletów wesprze dzieciaki i właśnie umożliwi organizację tego specjalnego obozu pod żaglami. Bilety są dostępne na stronie Sceny Relaks, każdy może je kupić. Od razu zdradzę, że bilety to też niespodzianki, bo dzięki naszym partnerom będą tam specjalne gifty przygotowane w poszczególnych pakietach. Będzie nawet można wygrać również rejs po Zalewie Zegrzyńskim. Także taki szczęśliwiec, kupując bilet, też będzie miał możliwość.
Ale ja tu jeszcze doczytałam, że obiad z Julią można.
O, proszę.
Oczywiście, wymyślimy.
Serio? Nie wiedziałam.
To już wiesz. Dzień dobry, witamy.
No, żartuję, tak, żartuję.
Śmiejemy się oczywiście, ale Julia tak naprawdę wspiera, musi być dobrze od samego początku.
Tak.
Zna dzieci z placówek opiekuńczo-wychowawczych, bo my już się spotkaliśmy nad Zalewem Zegrzyńskim kilkukrotnie z w zasadzie no, bardzo dużą grupą dzieci, bo 4 dni, które z nimi spędziliśmy, to 700 dzieciaków i Julia i swoich rodaków wspierała, i Polaków, więc
Tak, i właśnie śpiewałam tam piosenkę Czerwona Kalina i też Chodź pomaluj mój świat i było super. Naprawdę dzieciaki takie przemiłe i tak oni po prostu chcą tego dobra, tak? Tych pozytywnych emocji i to naprawdę jest normalności i to jest bardzo ważne, bo...
Normalności, prawda?
A Julia, a co zaśpiewasz 9? Już wiesz, ustalone?
<laughs>
możemy zdradzać, możemy.
Tak? O, no to
Tak.
Ale specjalnie dla was.
poprosimy. Dziękujemy. To zaszczyt.
Więc tak, zaśpiewam Czerwoną Kalinę to znów i oczywiście i Chodź pomaluj mój świat. Więc powiem tak, że jeszcze za dzieciaków, że naprawdę to trudne czasy dla nich, bardzo trudne. I każdy z nas musi cały czas pomagać, musi być po prostu obok tych dzieci, bo to jest nasza przyszłość. Oni teraz jeszcze takie małe, tak? No ale oni wyrosną i to jest nasza przyszłość, która będzie po prostu panować w naszym kraju czy w innym kraju. Oni będą w naszym życiu dalej, będą dorosłymi i więc trzeba im pomagać, trzeba być obok nich, bo naprawdę czują się trudno i to jest bardzo ciężkie czasy dla nich, jak i psychologiczne, jak i moralne, więc trzeba wspierać.
Drodzy Państwo, to my zachęcamy. Myślę, że Państwo się czują teraz zachęceni przez Julię Dominik.
I czują się dobrze po tej rozmowie.
<laughs> Czyli musi być dobrze przecież. Pomagajmy.
Zwłaszcza dzieci na to zasługują.
Tak jest. Bilety cegiełki do zdobycia.
9 sierpnia o 19.
Tak. I bilety cegiełko niespodzianki, jak mówi Dominika.
Obiad z Julią, my mamy silny.
Polecamy Państwu uwadze to wydarzenie. Na pewno będziemy się mu z wielką uwagą przyglądać. Postaramy się dotrzeć, no powiem więcej.
Zapraszamy.
Bardzo serdecznie dziękujemy i za to zaproszenie, i za wasze fantastyczne, otwarte na oścież serca, i za udział w programie. Julia Belei, Dominika Matuszak, bardzo dziękujemy.
Dziękuję. Dziękujemy również.
Dziękujemy.
Musi być dobrze, mili Państwo.